Cześć, witam Was bardzo serdecznie na videotesty.pl, a dzisiaj o nowym Xboxie. Projekt Scorpio, o nim wiemy już od jakiegoś czasu, jednak dziś poznaliśmy więcej szczegółów. Zapraszam Was do oglądania filmu. Mamy już na rynku PlayStation 4 Pro, mamy również Xboxa One S, jednak Microsoft szykuje coś naprawdę wielkiego. Poznaliśmy specyfikację techniczną najnowszej konsoli od Microsoftu. Mamy tutaj 8-rdzeniowy procesor, są to te same rdzenie co w przypadku Xboxa One oraz PlayStation 4 Pro, czyli są to rdzenie Jaguar, jednak z podniesionym taktowaniem do 2,13 GHz. Ale totalnie super wrażenie robią już procesory graficzne. Mamy ich 40 oraz mają taktowanie 1172 MHz, co przy 12 jednostkach Xboxa One S oraz 36 jednostkach PlayStation 4 Pro jest naprawdę super wynikiem. Biorąc pod uwagę również to, że tam te jednostki mają taktowanie około 900 MHz, więc nie dość, że jest więcej, to jeszcze mają wyższe taktowanie. Przejdźmy zatem do pamięci RAM. Tutaj mamy jej 12 GB, 8 GB dla deweloperów oraz 4 GB dla samego systemu operacyjnego, co pozwoli na dużo sprawniejsze działanie gier w 4K, bo właśnie taką rozdzielczość będzie obsługiwała ta konsola i to nie w byle jakim standardzie, bo będzie to 4K w 60 klatkach na sekundę. Ponadto, jeśli nie posiadacie telewizora lub monitora 4K, grając na ekranie z rozdzielczością np. Full HD, będzie możliwość downscalingu właśnie rozdzielczości 4K, przez co uzyskamy więcej detali i jeszcze bardziej ostry obraz na ekranach Full HD. Wiąże się to także z możliwością streamowania gier z Xboxa Scorpio w 4K i 60 klatkach, więc jest to naprawdę mega killer Sony PlayStation 4 Pro i wygląda to naprawdę ciekawie na papierze. Samą obudowę tego urządzenia, to jak ono będzie wyglądać, poznamy na nadciągających targach E3. Tam zobaczymy, jak wygląda, poznamy pewnie jeszcze więcej szczegółów, ale myślę, że warto jeszcze zaznaczyć, że jest możliwość kompatybilności wstecznej, czyli będziemy mogli grać na Scorpio w gry z Xbox One oraz gry z Xboxa 360. Ale wróćmy jeszcze na moment do parametrów technicznych, bo tutaj pominąłem jedną rzecz, jaką jest dysk. W podstawowej wersji Xboxa One mieliśmy 500 GB, a tutaj mamy 2,5-calowy również 1 terabajtowy dysk, który ponadto według zapewnień Microsoftu jest 50% szybszy. Jaką konsolą będzie Scorpio ostatecznie, jak to wszystko będzie zoptymalizowane, jak to będzie działało i czy naprawdę grafika zrobi na nas takie wielkie wow. W końcu rozdzielczość 4K to jest coś i naprawdę Full HD przy 4K wygląda już blado. Więc wkraczamy w erę 4K, wkracza również Microsoft. Jeśli chcecie poznać dokładną specyfikację techniczną najnowszego Xboxa Scorpio, wejdźcie na videotesty.pl, tam macie artykuł, macie dokładnie rozpisaną specyfikację właśnie Scorpio oraz opisane dokładnie wszystkie te funkcje, o których wspomniałem, a także kilka dodatkowych, bo na pewno o czymś zapomniałem i coś nie przykuło mojej uwagi tak bardzo, żeby Wam to przekazać w tym krótkim filmie.
Ja zapraszam Was również na Facebooka, Twittera, Instagrama, wszystkie linki macie w opisie oraz do subskrybowania naszego kanału i zostawienia łapki w górę. Dzięki, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!